Na pewno wiecie o tym, że na Marsz Niepodległości jakimś dziwnym zrządzeniem losu zostały akurat zorganizowane roboty na dworcu centralnym, prace modernizacyjne, zwał tak zwał. W każdym razie o co tak naprawdę chodziło? Dowiecie się z tego nagrania.
By to chyba wyglądało tak. Ej Marek, bo jedenastego jest marsz, co możemy zrobić? A zróbcie modernizację pomiędzy tak. Od ósmego do szesnastego będzie git. Wyślemy dwóch typa, będą sobie chodzić. Tam postawimy jakiś odkurzacz. To jest chyba jedno z bardziej fejkowych rzeczy, jakie się stało. Patrzcie, modernizacja stacji, nie? Co się tu modernizuje? Tam jakaś jedna drabina, dwie osoby chodzą po czterech peronach. Ej, patrz, to jest modernizacja, nie? Dworca centralnego. No chłopy, oni nic nie robią.